Mój dowcip był świetny. Ona powinna się śmiać. O!
<laughs>
Wcale nie ma się z czego śmiać.
Racja, ale to było naprawdę śmieszne.
Zobacz, masz niebieską łapę, to jest zabawne.
Jeżeli Tupcio uważa, że to nie jest śmieszne, to nie ma powodu do śmiechu. Jasne?
Jasne.
Wybacz.
Dziękuję, że się za mną ujęłaś, a ja...
Ty śmiałeś się ze mnie!
Wiem, przepraszam. Mój dowcip, em, myślałem, że cię rozbawi, ale nie był dobry. Przyjaźnimy się jeszcze?
No dobrze.
Wiesz, Tesiu, wiem, jak cię mogę rozśmieszyć.
Jak?
Zaraz wrócę.
Hmm? O. Co? Co?
Ha, ha, ha.
A, a, o.
O.